Nie prosiłem o to. Zostałem wybrany. Mam apostołów. Pomagam niewidomym przejrzeć. Ocalam duszę. Ale w odróżnieniu od poprzedniego wybrańca, Bóg nie pozwoli ci mnie tknąć.
Ten świat znalazł się na krawędzi.
Nie rozumiesz, co próbujemy stworzyć?
Zbliża się upadek.
Weźmiemy was po dobroci lub nie.
Rozpocząć kośmę!
Rozkradają naszą ziemię i porywają naszych przyjaciół. A to nasz dom!
Myślałem, że ci od Bram Edenu po prostu sobie pójdą.
Czekali na kogoś, kto rozpocznie ich przeklętą świętą wojnę. Musimy stworzyć ruch oporu!
Nie układaj się z nimi! Nie okazuj litości.
Jeśli będziemy trzymać się razem, kult nigdy nas nie złamie.
Co daje Bóg, tego żaden człowiek nie może odebrać.